Pomysłowe. Pokaż no. To mi wysyłali nieraz widzowie na Instagramie. Bardzo chciałam to odtworzyć. Jeszcze nie było okazji, chociaż tu w sumie mam jedną muszelkę, ale nie taką realistyczną. Mniej więcej wiem, jak to zrobić, ale zobaczymy tutaj na filmiku. Mokro na mokro, przypuszczam. Tak, mokre na mokre, takie maźnięcia. Fajnie się to rozpływa, potem ciemniejszym. Tak. Fajne, proste. Naprawdę ładnie to ktoś wymyślił. I teraz gwóźdź programu. A nie, jeszcze nie. A, dobra, ja widziałam, jak to ktoś jeszcze inaczej zrobił. Ale tak też spoko to wygląda. Okej, tak też to wygląda dobrze. Też to wygląda tak dobrze. Chociaż ja widziałam, że ktoś jeszcze na mokro poprzeciągał to tak, jak ta muszelka była robiona. Ale tak też to wygląda dobrze. Bardzo fajny, fajny instruktażowy filmik na to, jak zrobić piękną muszelkę, bardzo realistyczną. Podoba mi się bardzo. Takie instruktażowe filmiki to Edyta lubi, bo to jest łatwo odtworzyć później.